Nie byłeś w górach? Znaczy, ogólnie to ja w górach byłem jako dzieciak. Gdzieś piąta, szósta klasa podstawówki. To mieliśmy wycieczkę właśnie w góry. I od tamtego czasu też nie byłem w górach. Dopiero teraz w tym roku pojechałem do tego Zakopanego tak spontanicznie na ten Kasprowy Wierch wszedłem. I było takie wow, góry. <laughs> Nigdy nawet w Zakopanem nie byłem. No to mordo, tworzysz swoją rzeczywistość, kreujesz swoją rzeczywistość i kreujesz swoje myśli. I każda twoja myśl jest zapalnikiem do każdej kolejnej pozytywnej myśli. Także postanów sobie, że jedziesz w góry i chuj. <laughs> Ja tak robię. Ja stosuję taką tą technikę akcja-reakcja. Jak już mi coś do głowy przyjdzie, to żeby tą rzeczywistość kreować, mam takie postanowienie, że jak mi coś się w głowie pojawi, pomysł, który wydaje mi się jakiś taki dziwny, nierealny, to mówię, o, jak mi się już takie coś pojawiło, to teraz na pewno to muszę zrobić i to robię. I przez ten rok to właśnie praktykowałem i mimo, że te wszystkie decyzje, które podejmowałem, wydawały się takie dziwne, jakieś w ogóle do mnie niepodobne, niepodobne do mojej osoby. I robiłem to. <laughs> I polecam Ci to naprawdę, bo to jest zajebista rzecz. Akcja, reakcja. Coś pomyślisz i wydaje Ci się to dziwne i niepodobne do Ciebie, tym bardziej sobie postanawiasz, że to musisz zrobić i podejmujesz krok, żeby to zrobić, jakikolwiek. Ja boję się trochę. A myślisz, że ja się nie bałem? Ja w ogóle dwa razy byłem nad morzem w tym roku. Raz byłem w górach i teraz jadę drugi raz w góry. Gdzie ja w ogóle wcześniej w ogóle nigdzie nie podróżowałem, nigdzie nie wyjeżdżałem. Ogólnie Europę też zwiedziłem, bo przy koniach arabskich pracowałem i jeździliśmy na pokazy, ale to w ramach pracy jeździłem. A przez ostatnie lata to w ogóle taki byłem wycofany, że nigdzie nie jeździłem, nic nie robiłem. Kompletnie niczego nie doświadczałem. Ten rok był dla mnie bardzo przełomowym rokiem. Minął mi tak szybko, ale jak sobie tak wspominam, myślę, ile rzeczy zrobiłem przez ten rok, to mówię wow. Tak w porównaniu z poprzednimi latami mówię wow, jednak się działo w tym roku trochę. <laughs> Wziąłem udział w trzech biegach, 5 km i dwa razy po 10 km. Dwa razy pojechałem nad morze, dwa razy pojadę w góry. Spontanicznie pojechałem też na koncert, kojarzycie Inę? Aż sobie w ramkę oprawiłem. Ja w życiu bym wcześniej nie podszedł nawet do nikogo po zdjęcie, a zobaczcie, teraz spontanicznie pojechałem na koncert i sobie zdjęcie z Inę zrobiłem. <laughs> Ogólnie to był koncert Seniego, ale ona była z nim jako gość. Nerwica nie na tym polega, że ty jesteś tchórzem. Ty jesteś wręcz przy nerwicy bardzo, dużo bardziej odważny niż inni. Tyle, że ciało ci się buntuje. <laughs>